Procedura sprzątania pokoju hotelowego przedstawiona przez uczennicę branżowej szkoły pierwszego stopnia w Dąbrowie Górniczej, kształcąca się w zawodzie pracownik pomocniczy obsługi hotelowej. Pukamy trzy razy. Pokój sprzątamy przy otwartych drzwiach. Należy zawiesić zawieszkę z napisem Made in Room, pokój w trakcie sprzątania. Zapalamy wszystkie światła. Odsłaniamy rolety, żaluzje. Otwieramy okno, aby wywietrzyć pokój. Sprawdzamy, czy gość nie zostawił rzeczy w pokoju. Sprawdzamy stan wyposażenia pokoju. Sprawdzamy stan techniczny pokoju. Opróżniamy kosz na śmieci. Zakładamy nowy worek do kosza. Ścielimy łóżko. Najpierw należy założyć rękawiczki, aby ściągnąć brudną pościel. Odkładamy narzutę na bok, ściągamy pościel, poszwę, poszewkę, prześcieradło. Odkładamy kołdrę na bok. Odkładamy poduszkę. Brudną pościel wynosimy do zbiorczego worka na brudną bieliznę hotelową. Pobieramy czystą pościel. Najpierw należy ściągnąć rękawiczki. Pobieramy poszwę, poszewkę i prześcieradło. Wygładzamy ochraniacz na materac. Zakładamy prześcieradło. Zakładamy poszewkę na poduszkę. Zakładamy poszwę na kołdrę. Zakładamy narzutę. Wycieramy kurze żółtą ściereczką i płynem do mebli. Ścieramy kurze, stosując zasadę od lewej do prawej strony.
Uzupełniamy materiały reklamowe, foldery, oferty hotelu, wizytówki. Zostawiamy przybory toaletowe, czyścik do butów, szczotka do ubrań, igielnik. Odkurzamy podłogę. Myjemy podłogę, pamiętając, aby założyć rękawiczki. Zamykamy okno. Gasimy światło. Zamykamy drzwi. I zabieramy zawieszkę. Pokój jest gotowy do przyjęcia gościa.